Ok, moi kochani, jeśli chodzi o ciasto na pizzę, to tu już mam przesiane około, nawet może trochę więcej, pół kilograma mąki. Dlatego pół kilograma, ponieważ ja mam drożdże instant, które są jakby na pół kilograma mąki i robię przeważnie ciasto na dwie blachy. Więc tak, mąka, do tego 4 łyżki oleju, 4 łyżki oleju, szklanka wody przygotowanej, czekajcie, pokażę Wam, bo Wy nie widzicie, szklanka wody przygotowanej, ale takiej chłodnej, no letniej albo zimnej zupełnie. Co tu jeszcze pójdzie? Tu jeszcze pójdzie szczypta soli. Tu jeszcze pójdzie, czekajcie, cukier. Taki mam drobny do wypieków. Niby w przepisie jest łyżeczka, ale ja tak na oko sypnę cukru. Ok, drożdże mi nie widzicie, ale one mi zaraz wyjdą ze szklanki. Tu Wam pokażę. Podwoiły swoją objętość, także po prostu dobrze, że weszłam, bo za chwilę nastąpiłoby za chwilę po prostu przelanie. Nic innego jak taki normalny zaczyn, czyli woda taka letnia, drożdże instant. I teraz do tego jeszcze wędruje woda. Cała szklanka, ewentualnie jeszcze dorzucę, dołożę trochę mąki, jak będzie trzeba, albo wody. Ja to zawsze tak, wiecie, to ciasto robię po prostu, patrzę, czy się nagrywa. Ja to ciasto robię na tak zwanego czuja, czyli po prostu jak potrzeba czegoś dosypać, to ja to dosypuję. Ciasto musi być elastyczne, sprężyste. Czekajcie, to jeszcze mąkę naszykuję.
Tutaj sobie postawię pod ręką, żeby mieć. Jeżeli macie robot planetarny do wyrabiania, bardzo Wam gratuluję. Ja niestety jeszcze nie mam, ale mam nadzieję, że może kiedyś będę mieć, więc ja tutaj sobie łapką jakoś radzę. To ciasto musi się jeszcze trochę wyruszać. Najlepiej będzie, żeby się wyruszało dobrze. Bo mąkę mam, powiem Wam, taką z Tesco, taką najtańszą, zwykłą. I ona, ta angielska mąka, może być taka nie za bardzo. Ogólnie bardziej wolę mąki, które są w ogóle kupowane w polskich sklepach. To nieważne jakiej firmy, czy Basia, czy Lubella, czy Zosia, czy Marysia. Ale ogólnie wolę mąki z polskich sklepów. Tak sprawdzam, żeby Wam łatwiej było widzieć. No i tak właśnie robię z 10-15 minut. Wyrabiam moje ciasto i widzicie, już widzę, że nie jest potrzeba, tutaj widzicie jeszcze troszeczkę mąki dosłownie zostało. Ciasto mam takie dosyć wilgotne, więc nie mam potrzeby, sobie zawsze zdejmuję z ręki to ciasto. Widzicie, jak już ładnie odchodzi od ręki. Nie mam potrzeby, żeby tutaj czegokolwiek dolewać, czy wody, czy mąki. Moja proporcja przeważnie, ja sobie biorę taką szklankę, mam jedną szklankę i ona jest do ciast, do różnych rzeczy. Ona jest, bo ważyłam jakby na kuchennej wadze naszej. Ważyłam, mierzyłam na naszej wadze kuchennej, że ta szklanka jest akurat 250 ml. Ja mam jedną taką szklankę i ja sobie ją zawsze zostawiam do ciast. Ona jest taka. Także widzicie, piękne ciasto wyszło. Piękne. 6 minut ciasto wyrabiałam, jest idealne. Więc teraz, kochani moi, formujemy, znaczy możemy tak zostawić ogólnie, nie musimy specjalnie formować, ale ja formuję.
Formujemy tu kulkę. Ja jeszcze troszeczkę opruszam mąką i to będzie mój spód ciasta, znaczy spód, tak, ciasta, który włożę na blachę. Przykrywam czystą ściereczką i zostawiam, zostawię tutaj albo w salonie, gdziekolwiek, gdzie tylko chcecie, możecie zostawić, byleby było w cieple. Jeszcze parę słów, moi kochani, na temat zaczynu. Kiedy robić zaczyn? Otóż jeśli chodzi o zaczyn, to ja robię przeważnie i nawet na tych drożdżach instant jest napisane, że zaczyn trzeba zrobić wtedy, kiedy jakby robi się ciasto z bakaliami. Umówmy się, u mnie jakby pizza będzie miała bakalię, bo i będzie miała pomidora, i będzie miała pieczarki, które mają sok jakby w sobie. Ja je oczywiście smażyłam, ale one jeszcze trochę tego soku pewnie zostawiły w sobie. Jeszcze będzie sos pomidorowy, więc tych bakali po prostu będzie w tym cieście, na tym cieście bardzo dużo, więc dlatego ja robię zaczyn. Jeśli robicie suche ciasto takie drożdżowe, to nie musicie robić zaczynu, ale ja do pizzy, a tutaj świeże drożdże, tylko po prostu można w sklepie polskim kupić i przeważnie używam suche, dlatego że świeże oczywiście są lepsze, ale ja mam taki problem, że nie potrafię mrozić drożdży. Dajcie znać, jak wy to robicie, bo ja jak zamrożę drożdże i później je wyciągnę, to mam taką ciapę po prostu później i nie mam jak tych drożdży dołożyć do ciasta, do mąki. One są później takie płynne i takie w ogóle nie. Dlatego też jak macie jakieś pomysły, dajcie znać w komentarzach na dole, jak można mrozić, znaczy jak można użyć zamrożone drożdże. O, w taki sposób. I przeważnie właśnie dlatego używam drożdże instant, suszone. Jeśli chodzi o Anglię, są one dostępne w angielskich sklepach, drożdże suszone, jak i również są dostępne w torebeczkach takich, wiecie, jak cukier waniliowy.
W sklepach polskich, więc tu nie ma problemu z dostępnością drożdży. No ale wiadomo, świeże są lepsze, prawda? Ciasto lepsze wychodzi i tak dalej. Chociaż jak się zaczyn zrobi, to tak naprawdę to ciasto nie wychodzi wcale tragiczne. I tak jak widzieliście, do ciasta dołożyłam praktycznie mąkę, olej, sól, cukier, troszkę cukru i co tam jeszcze było? Drożdże, no i cały zaczyn. Więc w sumie 5 składników, a jakbym nie robiła zaczynu, to bym dodała, rozkruszyła drożdże po prostu świeże do tej całości i się zarabia wtedy. A i woda. Cała szklanka wody. Ja przeważnie wolę taką letnią wodę, niby w przepisie jest, w tym co mi mówiła przyjaciółka, bo przepis do pizzy mam od mojej przyjaciółki z dawnych lat, to ona mi mówiła, że zimną wodę lała, przygotowaną, ale ja taką daję letnią, ponieważ letnia ma to do tego, że jak są drożdże, to one tak delikatnie jeszcze pomagają temu ciastowi, <laughs> pomagają temu ciastu wyrastać, więc to jest też o tyle fajnie. No dobrze, moi kochani, ciasto się rusza, zostawię je tak na pół godziny. Zobaczę, jak ono później po pół godzinie będzie wyglądało, ale tak na pół godziny, góra godzina możecie zostawić, zależy, no, żeby tylko podwoiło swoją objętość. No i później tylko na blachę i zobaczycie zresztą. I teraz, moi kochani, parę słów, jak robię do pizzy sos pomidorowy. Sos pomidorowy robię z takich pomidorów, to jest Suogo e Pomodoro e Basilico. To jest pomidorowy sos z bazylią. Ja tutaj nic do tego więcej nie robię, tylko dodaję ten sos, bo ja to będę robiła dwie pizze, więc ogólnie ten sos sobie zostawiam jeszcze, czy to na przykład tam, nie wiem, akurat on jest z Lidla i akurat był tydzień włoski i dlatego go kupiłam, ale ogólnie dodaję inne. On już jest praktycznie gotowy, tylko sobie go tak... Ja tego sosu odmierzam sobie, moi kochani, tyle, żeby starczyło mi na dwie blaszki pizzy.
Tyle chyba będzie ok. I co ja do tego dodaję? Do tego, moi kochani, dodaję suszone pomidory z chili. Wiem, macie lustrzane odbicie, ale to dlatego, żebym ja miała tu z tej strony podgląd, ponieważ jak nie widzę, to nie mogę nawet sobie ustawić miski w określonym miejscu. Dodaję miks ziół. To jest miks ziół, tak jakby zioła prowansalskie. Sypię tego dosyć sporą ilość. I to widzicie, to się robi takie trochę bardziej gęste. To już nie jest takie płynne. Ten sos później, jak będę sobie robiła spaghetti, mogę sobie wykorzystać, albo jeszcze trochę doleję. Jak będę sobie robiła spaghetti albo jakieś takie pomidorowe danie, czy na święta, jak będę coś robiła, bo to już za chwilę święta, więc no, zasłoniłam Wam. Do tego dodaję jeszcze, mam czosnek z natką pietruszki, więc dodaję jeszcze do tego, może nawet cały, my lubimy czosnek, więc już tak, żeby wykorzystać. Dobra, i jeszcze papryki dodam. Czekajcie, paprykę, nie mam tu papryki wędzonej, paprykę dodam słodką, nawet sporą ilość. Papryki ostrej. Ja nie używam przeważnie chili, tylko teraz tak ostatnio kupiłam ostrą paprykę i dodałam. Dodaję do wszystkiego. I tu jest jeszcze zwykła, ale jest jeszcze wędzona papryka, więc dodaję wędzoną paprykę. I to w zasadzie byłoby na tyle. Sos jest gotowy. Niech on się tak jeszcze, dopóki się nie wyrusza to ciasto, to on sobie odstanie tutaj. Powiem Wam, że bardzo często kupuję takie sosy pomidorowe. Albo jeszcze kupuję taką pasatę.
I taką pasatę w Lidlu, czy tam w Tesco, czy gdzieś, gdzie dostanę, taką pasatę robię dokładnie tak, jak Wam pokazałam. Zamiast takiego gotowego sosu nakładam tą pasatę i do tego wszystkie przyprawy, wszystkie zioła. Jeszcze bym chciała z Wami zrobić sos czosnkowy do pizzy. A jeśli ktoś nie umie, to się nauczy. <laughs> Żartowałam. Zobaczcie, kochani, jak pięknie wyrosło ciasto na pizzę. Ono jest już gotowe praktycznie. Więc zabieram do kuchni, stawiam Was i robimy dalej.
Tak właśnie wygląda pizza. Widzicie, lekko przyrumieniona, niespalona, bo właśnie ten papier powoduje to, że ona nie jest spalona. Dobra, kochani, uciekam. Jeśli podobał Wam się filmik, zasubskrybujcie, wciśnijcie lajka, czyli łapkę do góry, napiszcie komentarz, będzie mi bardzo miło, jeśli takie filmiki, takie treści Wam się podobają. A ja uciekam jeść, bo jestem bardzo głodna. Buziaki.